Witam. Chciałem zaprezentować powtarzacz, który powtarza daną czynność, taką jaką ukażemy, określoną ilość razy. Na przykład tutaj mam ustawionego na powtórzenie danej czynności, tutaj wystrzelenia strzały w ten klocek 3 razy. Może najpierw pokażę, jak on w ogóle działa, zanim przejdę. Cokolwiek może robić, na przykład możemy nawet tu położyć szafę, znaczy ten instrument, będzie nam wybijało rytm, ale najlepiej to wygląda właśnie ze dyspozytorem, który wystrzeliwuje strzały. Proszę zobaczyć. Kurde, ale przycięło. Jeszcze raz. No tutaj jest blok pamięci, niestety nie miałem jak tego rozwiązać. Inaczej trzeba używać bloku pamięci, ale zaraz wszystko wyjaśnię. Właśnie, o. 3 razy wyszli strzałę, jedna gdzieś tam poleciała w morze, rzekę, nie wiem co to jest. Wszystko dziwnie wygląda. I właśnie, określoną ilość razy wyrzuca to, co chcemy. Gdybyśmy na przykład chcieli zrobić na przykład na 2 razy, wystarczy, że zrobimy tak. Wtedy mamy takie dwie linie. Pierwsza linia ustawiona jest tutaj na 0,1 sekundy opóźnienie, a druga na 0,4, co daje nam między tymi opóźnieniami 0,3 sekundy na usunięcie się prądu i powstanie nowego. Znaczy może pokażę, jak to działa z daleka. Tak żeśmy widzieli. O. Co się dzieje, proszę patrzeć. Najpierw włącza się... Kurde, co tu się stało? Aha, już wiem. Właśnie problem z tą blokiem pamięci. Mały. O właśnie. Proszę zobaczyć, co się dzieje. O, kurde, zaraz zombiaki przyjdą. Ja pierdzielę. Zaraz wracam. Witam ponownie. Tutaj musiałem dokonać drobnych modyfikacji, bo ponieważ wiem właśnie czemu jest taki błąd, że nie wiem dlaczego właśnie pochodnia na bloku nie działa, gdy jest tak podłączona. Proszę zobaczyć. O, nie działa po prostu. Trzeba to zrobić trochę naokoło. Musi prosto drut dochodzić, to wtedy działa. Ja teraz pokażę, jak to jest, gdy są właśnie dwa. Jak to działa? Proszę patrzeć, jak tutaj powstaje prąd, znika i znowu powstaje. I wtedy wystrzelają się dwie strzały. O, znowu zapomniałem o bloku pamięci. Niestety nie idzie tego inaczej rozwiązać. O, chyba się zapalił. Nie idzie tego inaczej rozwiązać, więc... Proszę, o. Widzą Państwo? Odpala się jeden, odpala się drugi. Muszą być, na przykład gdybyśmy zrobili teraz na 0,3, to raczej nam nie powinno zadziałać. Ale zapomniałem wyłączyć. No, się daje odpali.
Co jest? Wszystko nie działa. Dobra, już działa. O czym to ja mówiłem? No. O czym to ja mówiłem? O, no właśnie, nie działa nam, gdy jest ustawiony na 0,3, ponieważ prąd dochodzi, ale nie zdąża opuścić tego kabla i praktycznie mamy jeden ciągły prąd, a my potrzebujemy prąd z przerwą, żeby odpalić to dwa razy. Więc ten blok pamięci jest potrzebny po to, za każdym razem musimy go, najlepiej wyłączyć najpierw. Za każdym razem musimy go wyłączyć na nowo, ponieważ potrzebujemy go do tej bramki. Po prostu gdy odpali się tu prąd, to odpali się prąd, ta bramka nam idzie tutaj, tędy, tędy, tutaj blok się przestawia i on tam ten prąd po prostu wyłącza przez bramkę I. Ponieważ potrzebujemy tylko tego prądu dosłownie na chwilę, a przycisk znowuż też nie działa, ponieważ, znaczy, próbowałem tam raz działa, raz nie. Wysyła ten prąd przez jedną sekundę, a to jest trochę za długo. Wtedy się odpalają wszystkie powtarzacze i się wszystko, że tak powiem, pieprzy. Co ja tu jeszcze mówić? No to chyba wszystko, co miałem powiedzieć, powiedziałem. To nie jest trudna konstrukcja, żeby ją tak długo opisywać. I dziękuję za uwagę.